Witam Cię serdecznie. W tym materiale wideo będziemy wybierać razem z Martyną, drugą, że tak powiem, matką marki Drillo, nazwę do nowego freza. Mnóstwo tutaj mam podpowiedzi z Waszej strony. A jakie to podpowiedzi, dowiesz się zaraz po intro. Marti, będziesz mymi dwoma palcami, jedź w dół.
Tak jest.
Ale zanim dojedziesz całkowicie w dół, to zróbmy sortowanie od najnowszych komentarzy, bo wiadomo, musimy jechać chronologicznie.
Tak, sortuj według najnowszych.
Sortuj według od najnowszych. Dajmy dwie godziny temu, czyli naj, najnowsze będą na samym dole. Leć do samego dołu. Ania Śmigielska była pierwsza. Mamy tak, Dzidek, Fredek, Zenek. Pasuje fonetycznie do Benek. No tak, no dobra.
Zenek, Benek. <laughs>
Dzidek.
Fredek. Zenek.
Dobra, lecimy dalej. Po Ani jest kto?
Ale masz penetrator. Kasia. Kasia Szulc nam zaproponowała penetratora.
Czekaj, czekaj. Tu, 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 tak. W tym miejscu.
Mhm.
Penetrator.
Trochę długie, ale...
Penetrator. <laughs> Może się nie zmieścić.
Yy, tępy.
Mamy określoną liczbę li liter.
Yy, tak, tępy albo nurek.
No dobra. Killer, bo to zabójca skórek. Może być.
Uuu.
Kto jest następny?
Podobno górnik wchodzi na kępie, więc górnik.
Dobra, Martyna napisała górnik. Uwaga, i Martyna była pierwsza na przykład z górnikiem, jak ktoś dalej wpisze górnik, no to i tak się liczy ta osoba, która jest pierwsza, więc jeżeli napisałaś też górnik, a byłaś po Marty- Martynie, po Martynie, no to już tego nie zapiszę niestety, a gdy będę którąś z tych nazw wybierzemy z Martyną, no to wybierzemy te osoby, które jako pierwsze to napisały, ok?
Natal... Tak. Po Martynie.
Lecimy dalej.
Talia zaproponowała dzikusa.
Błysk albo wymiatacz, Magda. No.
Patrycja proponuje wiertło.
Wiertło, ciekawe.
Szorstki od Filipa.
Ze względu na y, strukturę, tak? Dobra, Filip, zaraz tutaj. Filip albo żona Filipa na jego koncie, bo tak też bywa.
<laughs> Już myślałam, że mężczyźni nam się tu udzielają.
Wier... Szorstki.
O, Jadzia, Jadzia mi się bardzo pozytywnie kojarzy.
<laughs> Co Jadzia napisała?
Ja bym go nazwała pieszczoch.
Jeszcze.
Yy, bo nie dość, że robi delikatnie, to jeszcze dopieszcza pracę poprzedniego frezu.
Bardzo ładnie napisane. Bardzo ładnie.
No jak uzasadnione, nie?
Tak.
Zacnie.
Górnik już był.
Yy, wymiatacz od Ani. Mamy wymiatacz?
Aha, wymiatacz. Tak, jest już.
Mhm, wymiatacz był.
Bergmon? Bergmon? Co to znaczy?
Grubiosz. To chyba nie po, to chyba nie po naszemu.
Sprawdzimy tę nazwę.
Albo, co tam było?
Grubiosz.
Grubiorza jeszcze nie było. Grubiorz to jest po śląsku ktoś, kto chodzi na gruba.
Górnik.
Gruba to jest y, kopalnia węgla, tak.
Fajnie. Kasia, wymiatacz albo lodziarz.
Było, wymiatacz, lodziarz.
<laughs> Lodziarza nie było.
<laughs> O, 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 fajne! Ten mi się podoba. A po angielsku będzie Iceman. Nie.
O.
Albo, a jak będzie po hiszpańsku?
No.
Nie wiem, jak jest lód po hiszpańsku.
No, tego jeszcze nie wiemy.
Lodziarz. Do najgłębszego frezu kojarzy się norek lub krecik. Dziękujemy też za pozdrowienia, Katarzyno. I zaraz po kreciku jest kto?
Tu jest krecik.
Tak.
Uzależniłam się od Quloo.
Dzięki za wszystko dla całej ekipy. Świetna robota. Ale takie, ale, a takie nazwy wpadły mi do głowy. Ostry kret, drobny miotacz.
O! Miotacz.
Kr, kret, kreta nie było, nie?
<laughs>
Kret.
A nie było krecika?
Kret, krecik to są dwie inne, więc tak. Kret, drobny
Coś w tym jest.
i miotacz.
Miotacz
No, też mi się podoba. Szybki.
od Eweliny.
No jest szybki ten frez, bez dwóch zdań. Bez dwóch zdań.
Ja bym go nazwała e, ksywą Wąski od Madzi.
Też ciekawie. Dalej.
Yy.
Bandyta.
Beatka się z nami to bandyta.
Magda napisała bandyta.
Też fajnie.
No i kolejna osoba.
Fajnie się zapowiada na press. Nie wiem, czy no... <laughs> Chyba każdego to rajcuje patrzy, patrzenie, jak te skóry tak odpadają.
Jak te skórki lecą, nie?
To jest... No.
Dziki już był, a zobacz tylko odpowiedź. Może ktoś jej tam napisał Beatce, że tak, my odpisaliśmy nawet ktoś z ekipy, że już jest dziki.
Ale
Tu jest misiek, Nurek Kosiarz był.
tu jest misiek. Bolek, Bolka nie było.
Bolek, super.
Walery, Mietek.
Mietek też jest fajny. Halo, halo, Mietku.
Mietek, bo wymiata. Halo, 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 halo.
I co było po Mietku?
Yy, Walery. Oryginalnie.
Stefan! <laughs> Albo szatan?
Szatan.
Szatan, ty szatan. Przed Stefanem kto był?
Masny i cięty.
Masny.
Mhm.
Aha, masny, cięty, szatany.
Yy, górnik, bo pięknie odsuwa.
Było. Świr. Nie była, nie było chyba świra, nie?
Było. Świra nie było, no.
Boże, ile tego jest.
Hajer.
I długi. Długi.
Długiego nie było? Sprawdźmy.
Bzik, Agnieszka. Fajny bzik.
Bik. Aga mówi, łysy, chudy i kudłaty.
Też mi się podoba. Boże, to chyba będzie trudniejsze niż myślałam.
Maria. No, może wąski.
Maria. Był wąski.
Była już taka propozycja.
Glebuś. Propozycja Justyny S T.
Głębuś. Może być miało...
Aha, Głebuś.
Głębuś może miało być.
Głebuś. Musimy napisać Głebuś.
No.
Może by, może by chodziło o głębuś, ale napiszemy Głebuś.
Dobrze, następna.
Honoratka, cienki, śliski.
Cienki był. Chyba nie był takie, było takie coś jak cienki, czy mi się wydaje? Czyli co?
Cienki.
Cienki.
I śliski.
Zaraz mi placu braknie.
Wsuwak od Ameli.
Ho, ho. Kozak. Był kozak?
Dla mnie kozak. Kozaka chyba nie było, nie kojarzę, ale też mi się podoba.
No, też mi się podoba.
Nie, nie, nie było kozaka chyba, no. Nadziany. W sumie, w sumie fajne, bo skoro diamentowy, no to taki się kojarzy trochę na bogato, nie?
<laughs> No. <laughs>
<laughs> Więc nadziany też, też fajne.
Wiecie co, ja to trochę pomniejszę <laughs> i to już takie będę pisała.
Zmieścimy się tu w ogóle?
No nie wiem, zrobimy tak, że to zrobimy następną warstwę.
Pa, pa, patrz, gdzie my jesteśmy dopiero.
Tu napiszemy, dobra, na, napiszę, że to jest pierwsza i potem w drugiej warstwie będzie <laughs> druga partia.
No. Tak jest. Wsuwak był, dzikus był, y, dla mnie kozak, nadziany. Jordan, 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 Jordan.
Martyna czyta. Jak? Jordan?
Od razu jak zobaczyłam ten nowy w pracy, to pomyślałam, że można nazywać się Jordan, bo wymiata te skórki tak jak w koszykówce <laughs> Michael Jordan. No, w sumie.
To coś dla Pawła. Myślę, że ten frez może się nazywać szybki albo diament, ponieważ się mieni i błyszczy. Szybki był, ale diamenta nie było. Nie?
Mhm.
Nowy frez ma, nowy frez ma mieć na imię pseudonim Rożek.
Rożek.
Nie wiem czemu, ale ta historia Przemka mnie zainspirowała. Rożek, tylko taki ścięty, nie?
To moje propozycje. Prezes, szef i nornik.
Uh!
<laughs> Lub kret.
Kret. I tam chyba była poprawa, ro, rozwiń tylko, bo ja chyba czytałam ten komentarz i tam chyba była poprawa na krecika, ale krecik już był. Kret też już był, nie? I krecik był.
Eee, szefa nie było i prezesa nie było na pewno.
Szef i prezes.
Bo jest dokładny i szalenie szczegółowy. Bez idealnie opracowanych skórek nie robi się porządny manicure. Dokładnie tak.
Nornik, bo będzie idealnie podchodzić pod skórki, czyścić płytkę.
Felek Feluś.
Jak mówiłaś? Felek Feluś?
Felek Feluś.
Piszemy Felek Feluś. Lećmy dalej. Boże, ile wyście to napisali. Asia, nie było skubanego.
Skubanego nie było.
Fajna nazwa.
Skubany i grzebacz od Natalii. Grzebacza też nie kojarzę.
Grzywacz?
Grze, yy, grzebacz.
Grzebacz.
Szogun. Szalony Beatka. Szalonego też nie było.
Chyba nie było, no. Grotołaz? Ciekawe. Ciekawe, jaka jest geneza tego.
Yy,
Piotrek napisał, ja chyba bym go nazwał kombinator, bo dzięki niemu manikir kombinowany to jeszcze, jest jeszcze łatwiejszy.
kombinator.
Krecio, kret. Krecia nie było.
Już mamy dla niego nazwę Krecio. Krecio, Krecik. Gist. Czy może być gist?
Gist. Martyna, musimy przyspieszyć, bo idzie to, wiesz, będą tak patrzeć już tyle czasu na to, ale dobra. Pan Milusiński.
Bo tak, tak. Piękniś. Martyna proponuje krecio, kret. Krecia chyba nie było.
Krecio.
Yy, sztosik. Sztosika nie było.
Nie, ale fajne.
Kasia. Gustaw.
Dobra, lecimy z następną.
Yy, Oliwka głęboki. Był głęboki?
Uwaga, czekaj. Druga warstwa. Druga. Oj, sorry, nie widzieliście. Dwójka. Jak?
No, głęboki. Czekaj, yy, sztosik był. Gustaw.
Był?
Głęboki. Yy, głęboki. Świrus.
Czyli co? Gist?
Gizd. No. Nowy powinien się nazywać drobny.
Szperacz? Nie było.
Yy, szperacz. Kazik.
Kazik! Też fajnie. Martyna, podaj no Kazika.
Tak, tak, tak przyjemnie. <laughs> Yy, ryjek. Nieźle ryje pod te skórki.
Aaa, dobre!
Ryjek nam się kojarzy z rybnikiem. No, to jest ryjek. Dobrze, no.
Kabarety są ryjek, no.
Pięknie wykończę pracę, więc proponuję czaruś. Czarusia nie było. Też chyba nie? Delikatny czarodziej.
Mhm.
Parówka! Parówa, sorry.
Magiczna parówa. Parówka napisał parówa.
Ktoś tu chyba chce mieć swój frezik.
Pokaż.
<laughs>
Ale kapitalny, nie? Kurde, nad tą parówą. Nad tą parówą się zastanowię.
Przemyślimy.
Może nie te... Ale on tak podobny trochę do parówy. Ale parówa... Zastanowię się.
Świrek. Świrka mieliśmy, tak?
Zobaczę. Nie było świrka.
Świrek. Świrek od Klaudii. Śmigacz. Czyścioch. Szarżownik. Yy, sztywniak. Jak Alvaro. Alvaro! Spoko! <laughs> Bo wchodzi tak głęboko. Boże, jak to zabrzmiało dwuznacznie.
Przez jak? Co ty nie powiesz?
Przez V.
Ja pomyślałam o...
<laughs> O czym pomyślałam?
Nieważne.
<laughs> Zapomniałam, o czym pomyślałam. Tak. <clears throat> Szarża.
<laughs> Szarża.
Szarży nie było. Penetrator.
Był. Mocarz, tak?
Do... Tak, mocarz.
Jakie rzet?
R Z. <clears throat> I tutaj nam Patrycja w komentarzu zaproponowała Luluś. Myślę, że to też możemy wziąć pod uwagę, nie?
Też, no ja jak najbardziej.
Wiercik.
Też fajna, no.
Monia Wrzynak. Snajper. Też zacnie.
Bo precyzyjny, a snajper mylić się nie może.
O! <laughs> Głębiosz. Przez szy.
Już ręka boli.
Ważniak! Zróbmy smerfetkę.
To są nasze chłopaki, a nie dziewczyny. Chciałabyś frezować kobitom?
No ale nie mogą...
Bo ja nie.
Facet to facet. To są chłopaki.
No dobra.
Paczka. Gang.
Gang!
No.
Gang fre freziaków.
Głębiosz, ważniak, czubek.
Czubek. A ważniak był? Masz ważniaka? Masz ważniaka.
Chyba nie, ale znaczy napisałam, a czubek?
Nie, nie było. No, patrzyłam, czy sprawdzę.
A czubek? By, jest czubek już.
Czubek. Dobra. Dziki. Dziki już mamy. Łowca. Łowca skórek.
Dalej.
Yy, dzięki był. Gienek. Coś też mi się kojarzy. Jakubek. Kopacz. Wafel. <laughs> Też mi się podoba.
Wafel! Pod, Martyna, podaj mi wafel.
Wafla. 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 Yy,
Głę, głębik, głębik. No zapiszemy.
to nie dziki, to nie ten frezik. Dziki jest innym frezem.
Chojrak.
Chojrak, wafelek. Był wafel, wafelka chyba nie było.
Był wafel, ale wafelka nie było. Wafelek?
Wafelka nie było. Wafelek. Palec grzebacz? Palec grzebalec.
<laughs> Co, jaki mamy widzów czasem?
Przepraszam.
Chciałaś mi w nosie?
Z wrażenia.
To ja mam inne rzeczy do, do, do grzebania w nosie.
Palec dbalec. Palec grzebalec. Palec grzebalec.
Piszemy, no piszemy.
Jak wszystkie, to wszystkie. Yy.
Już od razu mówię, że za długi.
Piękna z ciebie kobieta.
Dziękuję.
<laughs> To jest ciasny.
Był ciasny chyba, ale zerkniemy jeszcze raz. Dobra, nie było ciasnego.
Dziki pasunie niech zostanie, ale to nie ten frezik. Górnik był, penetrator był, yy, zajebisty.
No tam był pokazany. Zajebisty.
Ciekawe, czy byśmy mogli, nie? <laughs>
Wiesz co? Niektórzy by się mogli obrazić. Gustek.
Nie, no mam dziewczynę z poczuciem humoru sama.
Me gusta. No tak.
Wymiatacz był.
Wymiatacz był, ale gustek nie było. Fajne, fajne.
Gustka nie było. M- megusta. Mm. Szarżownik.
Szarżownik, był szarżownik.
Coś było z szarżowaniem.
Był, był, był.
Igła.
Szarżownik też był. Ale jeszcze sprawdzimy.
Igły nie było.
Zaczekaj, zaczekaj. Szarżownik gdzieś tu był. Szogun. Jest szarżownik.
No.
I co tam mamy dalej?
Igła, szarżownik. Gdzie można kupić frezy w filmikach? Hmm.
Niżej, niżej. Świderek. Świderek.
Świderka nie było. Był świr. Głęboki. Głęboki chyba był, nie?
Mhm. Był.
Skórkołamacz. Lodołamacz.
Trochę długi, ale napiszemy.
Twardy.
Czekaj, czekaj.
Później sądziłam, że tyle tego będzie, a my jesteśmy w połowie dopiero.
To nic będziemy wypisywać teraz i bez gadania.
Dobra, to ja ci tylko dyktuję.
Haker.
Maciusia nie było. Gangster! <laughs> Super. Gangster, głęboki.
Był.
Lodzik, rożek, świeżak. Świeżak. Też mi się podoba.
A nie było świeżaka już? Dobra, świeżak.
Świr, urwis.
Świeżak, świr? Świr chyba był, czy nie?
Mhm.
Jest.
Urwi, wąski też był. A urwisa mamy? Mm-mm.
Wąski był.
Był.
Głąbek nie było. Był głęb głębek. Myślałyśmy, że głębek, ale głąbka nie było.
Mhm.
Yy, szpic też nie było. Kosiara, kosa. Zadzior. Szaleniec. Szaleńca nie było. Dziki jeż. No dzik, dziki był, ale dziki jeży, dzik, dzikiego jeża nie było. Chojrak też chyba był.
Antek.
Antek, Antoś. Szperacz chyba był też, nie? Miluś.
Szalony był.
Szalony był, Milusia nie było.
Albo, czekaj, chyba był Miluś jakiś. Ty z tamtej.
Mm.
Misiek był.
No i Mietek. Major. Pirat.
Sztalkapa.
Sztalkapa.
Co to jest?
Celny. Celnego nie było. E, Wariat, chudy... Głębinowiec.
Nie było czasem?
Głębinowca nie.
Głębiosz.
Szorstki.
Był.
Dobra. Idziemy dalej.
Szajbus.
Mm, Zawadiaka? Nie było. Tarzan? Joker. Jocker. Yy.
Muszę kolejną.
Gdzie masz wacka?
Gdzie, gdzie zapodziałaś swojego wacka?
Lubisz wacka? Lubisz wacki? Um- Umyłaś wacka?
Stop, stop, stop! Jeszcze cztery mega ważne informacje. W tym miejscu możesz zasubskrybować mój kanał Edyta Kruczak. Tutaj możesz dać suba kanałowi Quloo. W tym miejscu znajdziesz całą moją wiedzę, możesz ją zassać wręcz bez wychodzenia z domu. A tutaj pooglądasz ostatnio wypuszczone przez kanał Quloo materiały. Kliknij teraz.